Witam bardzo serdecznie na kanale, z tej strony Damian. Oczywiście wszystko, co usłyszycie na tym kanale, nie jest żadną poradą inwestycyjną. W opisie filmu jest disclaimer. Powiem wam, troszeczkę gardło mi boli, no ale jak się widzi taką zieleń, jest bardzo sympatycznie. I Hex, Hex, PLS, tutaj na fajnym plusie. Wiecie, tutaj nie ma jeszcze jakiejś takiej euforii. Jesteśmy troszeczkę ponad fazę poświęcenia. Jeśli chodzi o PLS-a, bo PLSX jest cały czas tutaj pod wodą, chociaż dobrze sobie radzi. Oczywiście skąd takie wzrosty? To jest pytanie za 100 punktów. Wejdziemy sobie tutaj na Crypto Bubbles, na dzienne bąbelki. To widzimy, że całkiem, całkiem fajnie sobie tutaj projekty radzą, no ale PLS jest na największym bąbelkiem. Co jest też na pewno ciekawego, to to, że Pulsechain i Hex na Pulsechainie, tutaj Pulsechain wskoczył do 50. Widzimy tu ponad 100% w ciągu 7 dni. PulseX też się tutaj przesunął, 170%. Powiem wam, że to na pewno się nie rozejdzie bez echa. Takie wiecie, wzrosty, a tym bardziej jak przyjdzie hossa, to sobie możemy wyobrazić, co będzie. Jak tutaj wejdziemy sobie na CoinPaprikę i wejdziemy sobie, zaznaczymy 7 dni. Jeśli chodzi o wzrosty, no to widzimy PulseX, Hex, Wrapped, Pulse, Hex na Pulsechainie i Pulsechain. Także ta piąteczka na pierwszym miejscu. Ja wam tylko powiem, że jak przyjdzie naprawdę już taka hossa i wiele osób zacznie się interesować krypto, a Rysiu oczywiście zacznie robić swoje, już zaczął, to takie coś bardzo przyciąga uwagę. No bo ludzie, wiecie, z reguły interesują się czymś, jak coś bardzo mocno rośnie. Nawet widać to na Hexmisji, że wiele osób gdzieś tam się obudziło. Powiem wam, ja się trzymam cały czas swojego planu. Nic nie uśredniałem. Poza tym, że farma, która mi gdzieś tam dawała inki, no to sobie skupowałem po prostu za te inki Pulse Xy, Hexy i to są coiny, które są za free, które mi wypracowała farma. Farma dalej pracuje. Dalej mogę sobie zbierać. Tutaj widzimy kolejne 30 inków, 50 dolarów i tak dalej, i tak dalej. Może sobie to szybko zbierzemy i dołożymy.
Tak. Ciach. Powiem wam, że przyjdzie ten czas, gdzie takie projekty, wiecie, te wzrosty, które są teraz, one są zauważalne, ale sobie wyobraźmy, co może być, jak będziesz naprawdę, <coughs> przepraszam, będzie taka naprawdę euforia i będzie takie FOMO. I wiecie, ludzie, którzy będą gdzieś szukać różnych projektów, będą widzieć projekty, które rosną bardzo mocno i żeby do tego też doprowadzić, to musi być hype. A Rysiu potrafi to zorganizować i zrobić. Tak, tu już mamy zebrane. I tak jak powiedziałem, on potrafi tutaj rozgrywać bardzo dobrze marketing. Ja to wiele razy podkreślałem, chociaż czasami byłem sceptycznie nastawiony. Chociaż z tego względu, że też już wiecie, mam swoje lata, ja się też nie podpalam za mocno, a jeśli widzę pewne kwestie, zauważam, tak jakby na przykład choćby sprawa z Sekiem i tak dalej, i tak dalej, to ja zawsze siebie na kanale mówię tak jak jest i staram się to podkreślać. I tak dzisiaj wpadłem na taki pomysł, że może pozamykam te farmy i za jakieś tutaj, wiecie, 5000 dolarów dokupię sobie po prostu wybranych jakichś monet, ale nie wiem, na razie te farmy pracują. Co ewentualnie mogę zrobić, to to, że w tym momencie za zebrane inki dokupić sobie na przykład PLSX, bo PLSX jest poniżej ceny poświęcenia i zawsze można sobie to zebrać. Za 116 dolarów. Darmowych 116 dolarów, podkreślam. Zobaczymy, ile otrzymamy PLSX-ów. Fetching best price. No, łapiemy najlepszą cenę. Tylko czy złapiemy? Zaraz będziemy do tego wracać. Tak, retweetuj, jeśli jesteś w Pulsechain Army. Powiem wam, że naprawdę idzie ten moment, w którym wiele osób, jak był odpowiedni moment na to, żeby się interesować tym rynkiem, mieli to gdzieś. I przyjdzie taki moment, gdzie przeoczyli to. Znaczy, przyjdzie taki moment, już taki moment się wydarzył, no bo ten moment, w którym powinni się zainteresować rynkiem, się nie zainteresowali. Przeoczyli to i będą dochodzić. Jak wiecie, będziemy robić nowe ATH na wielu, wielu coinach. Oj, chyba tutaj coś PulseX ma lekką zawieszkę.
No dalej, dalej, szukaj tej najlepszej ceny. Tak, tutaj już wszyscy pokazują, co się dzieje na Hexie i na Pulse Chainie. No ale bym chciał tutaj <clears throat> dokonać zakupów. No ale coś mieli. Powiem wam, że pierwszy raz. Może odświeżę stronę szybciutko. Powiem wam, gardło mi boli. Jakieś świństwo, kurde, się złapało. No dalej, dalej, no łapiemy, łapiemy. No ale nie możemy coś złapać. Także wrócimy do tego za chwilę. U siebie przebiłem 4000 subskrypcji. Bardzo dziękuję. <clears throat> No powiem wam, tutaj mam taki komentarz jeden, na który chciałem odpowiedzieć. Mam pytanie odnośnie sponge. Kupiłem trochę tego i na stronie pokazuje mi ilość zakupionych sponge, ale w zakładce staking jest 0. Czy to automatycznie przechodzi na staking? Nie powinno się to zrobić samemu. Ja o tym nagram też filmik, także wyczekiwać w filmiku, bo zakup to jest jedno, a dodanie sponge'ów do stakingu to jest drugie. I Marcin Paczkowski, tutaj komentarz odnośnie Flare. Witaj, pytanko, czy jak będzie hossa i rośnie, to czy dalej będziesz trzymał zwrapowane flery do końca, czy jednak sprzedasz na szczycie i potem będziesz chciał odkupić taniej? Jak już będzie po hossie, pytam tylko o twoje zdanie. Powiem Ci, Marcin, że co do Flare, to tak jak mówiłem, że tutaj będę odbierał sobie będę robił claim każdego miesiąca do 2026 roku, ale jeśli te flery, które mam i flare by, wiecie, urósł bardzo, bardzo, bardzo mocno, no to na pewno bym jakąś część sobie tutaj sprzedał. Czy po to, żeby odkupić na dole? Nie wiem, ja jestem z reguły takim inwestorem, który zawsze stara się mądrze rozgrywać rynek i jeśli bym sprzedał, to na pewno bym wyszedł albo do Ethereum, albo do Bitcoina. Nie uśredniałem Flare, nie dokupywałem tego Flare. Odbieram sobie po prostu miesiąc w miesiąc claimy za moje XRP. Ale jakby były jakieś tutaj niewyobrażalne wzrosty, to na pewno bym coś sprzedał. Myślę, że nie trzymałbym tego. Bo można to przeoczyć. Powiem wam, że taki też błąd zrobiłem z Songbirdami. Pamiętam, jak był airdrop Songbirdów i to te Songbirdy, które otrzymałem na portfel, one były warte no 2,5 chyba tysiąca czy 3000 dolarów. Tak mówię, a zostawię sobie te Songbirdy, po co to ruszać? No i potem Songbirdy jak spadły, no to to było, jest warte tam kilkadziesiąt dolarów i tego nie ruszam. No to był błąd, mogłem sobie chociaż połowę sprzedać.
Ale z flerami myślę, że jeśli będą jakieś kosmiczne wyceny, to jakąś część pewnie sobie sprzedam. A moje założenia są takie, że do 2026 roku będę sobie to claimował. To jest, wiecie, to jest nowy projekt, który dopiero wchodzi. Myślę, że ten 2026 rok, chociaż to będzie bessa, początek bessy, chociaż nie wiadomo, ale zobaczymy. Ale tak jak powiedziałem, jeśli coś urośnie do niewyobrażalnych wycen, no to trzeba się jakiejś części pozbyć, żeby się troszeczkę skeszować, ale ja zawsze z reguły się keszuję właśnie do Bitcoina. No, powiem wam, mielimy, mielimy i nie możemy przemielić. A zobaczymy, czy możemy na heksy na przykład to wymienić. Tak szybciutko. Mam nadzieję, że głos będzie ok. Fetching best price. Powiem wam, że może jest tutaj sieć też przeciążona. Wiele osób czekało tutaj na taką wycenę. Powyżej fazy poświęcenia też fajnie napisał Piotr z Hexmisji. Serdecznie pozdrawiam Piotra, że to jest ten moment, jeśli wszyscy oczywiście gdzieś tam płakali, że nie wyszli na swoje, że są na stracie i tak dalej, i tak dalej, no to proszę bardzo, jesteście tutaj na jakimś tam plusie od fazy poświęcenia, można się pozbyć tego projektu, wyjść na zero z lekkim plusem i dziękuję za uwagę. No, ma się to inaczej do PLSX-a, bo PLSX jest dalej pod wodą, ponad 50%. No ale wiecie, przyjdzie czas, że i PLSX będzie w cenie poświęcenia i będzie można wtedy zamknąć temat. I wiele osób pewnie sprzedało to na stracie. Ja wam powiem, te wszystkie PLS-y, PLSX-y, inki zostawiłem. Tak jak mówiłem, nie dokupywałem nic, nie uśredniałem nic. Z reguły staram się trzymać swojego planu. Jest to ciężkie czasami, bo teraz człowiek sobie może powiedzieć, no kurde, PLS był, wiecie, po 0, 0, 0, 0, 3, no to już można było spokojnie tutaj zrobić na tym razy 3. No ale jeśli ma się swój plan, to z reguły tego planu trzeba się trzymać, bo jeśli tego nie trzymamy, no to może szlag trafić nasze podejście w ogóle do rynku i do naszych inwestycji. Jeśli mamy jakieś założenia, to warto się ich właśnie trzymać, a nie, wiecie, zmieniać zdanie. No ale coś tutaj jest nie tak, bo sieć jest chyba przepełniona.
Inki. No bym wymienił sobie to na PLSX-y, no ale no niestety, może jak odpali, no to będzie ok. Farmy, wszystko elegancko tutaj poszło, zebrane. No ale widzimy, że coś tutaj muli, muli. No pewnie jest duże, no ale to też źle, jeśli chodzi o sieć, bo co się będzie działo, jak będzie naprawdę mega euforia. No to widzimy, że coś się nie wczytuje, może dlatego, że mam VPN-a. Że wyłączę tego VPN-a. No go przełączę, chociaż może na Stany go przełączę. Może będzie lepiej. No dalej, dalej. No dobra, przełączyliśmy na USA. A może będzie lepiej na Stanach. Dobra, jeszcze raz, ostatni raz. Ciach. Ciach. 2 miliony 600 PLSX-ów darmowych albo heksów sobie weźmiemy. PLSX-ów mam od groma, wam powiem. Dobra. Ile będzie heksów? 6000. Weźmy sobie PLSX. Darmowe PLSX. Dobra. Widzicie, że jeśli ktoś używa VPN-a, no to czasami tak jest, że warto zmienić kraj. Ja z reguły gdzieś tam Europę zawsze wrzucam, ale po zmianie na Stany Zjednoczone tutaj jest ok. Znacznie Europa gdzieś tam jest zapchana. Czyli tak poprzez właśnie taką farmę, poprzez takie coś, że ma się coś darmowego, gdzieś tam sobie potem człowiek coś tam sobie wrzuca i potem się buduje ten portfel. Jak się potem okaże, że pewne projekty robią fajne wyniki, To jest miłe zaskoczenie, bo można fajny grosz wyciągnąć. Ja z reguły zawsze powtarzam, że warto sobie wtedy wrzucać to do Bitcoina i sobie akumulować BTC. Dobra. Także 14 milionów PLS-ów za free. Farma dalej kula. Także jakbyśmy to tutaj wszystko pozamykali, to też by było fajnie. Ale niech sobie to tutaj dalej pracuje i będzie można dalej sobie tutaj to wymieniać. Słuchajcie, tyle ode mnie. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. Karmcie algorytm, komentujcie, wrzucajcie dalej. Tyle ode mnie, gdziekolwiek jesteście, trzymajcie się. I na sam koniec jeszcze look. Jak to ładnie wygląda. Fajnie, fajnie. Tyle ode mnie. Dziękuję. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.